Wiktor Dyduła! Jeszcze przez chwilę na scenie Lato Z!
Dobra, to jeszcze jedną piosenkę, ostatnią. Zagramy. Ale to nie będzie tam słońce, gdzie my, ale miło, że ci się podoba ten utwór. Nam też się podoba, ale mam jeszcze jeden, którego nie graliśmy. I to też jest super utwór. O zauroczeniu motylka, który się zauroczył kwiatkiem na polu. A że motylki bardzo krótko żyją, więc to chciałem właśnie tym uzmysłowić, bo nasze życie też jest w sumie jak mrugnięcie oka. I żebyśmy po prostu zawsze doceniali te momenty z ukochanymi osobami, żebyśmy pamiętali, że to są ważne momenty. No i to jest piosenka Motyla Noga. I tam w refrenie jest taka prosta sprawa. Dwa słowa. Za mało. Znacie takie słowa? Dobrze. I ja zaśpiewam Zawsze będzie mi, a wy krzyczcie za mało, ok? I zaraz wam pokażę, w jaki sposób. Ok? Jesteście gotowi? To będzie tak. Zawsze będzie mi za mało. I wy jesteście odpowiedzialni za za mało, ok? Ok, jeszcze raz. Zawsze będzie mi. Dobrze. Z tobą będzie mi za mało chwili. Jeszcze raz, Rybnik. Zawsze będzie mi. Okej, i ostatni raz. Ej, ej. Zawsze będzie mi. No ekstra. Z tobą będzie mi za mało chwili. Jeszcze raz. Zawsze będzie mi. Dobra, umiecie, super. Nie spodziewałem się, że tak sobie poradzicie. Okej, lecimy. Co szkodzi mi, jak zechcę, motylem twym będę. Odwagę mam, dla ciebie mam. Yeah, dla ciebie mam. Przychodzi wschód, otwiera się znów, a rój pszczół do ciebie podbija. Jak oko do stół, rozwala mur i w motyla strój szybko się wbija. I uwaga, zbliżamy się do refrenu. Pamiętacie swoją kwestię? Za mało, okej? Woo! Dajesz, Rybnik!
Zawsze będzie mi, yeah. Z tobą będzie mi za mało chwil. Jeszcze raz. Zawsze będzie mi. W popiół zmieni się, a ty zwiędniesz, gdy zgaśnie dzień. Ja jestem twój i nie chcę już skakać znów z kwiata na kwiatek. Czułością zbaw mnie choćby raz. Pod koniec dnia twe serce drga, wieczorny wiatr buja łodygą. Gaśnie dzień, opuszczam cię, wieczny sen złoży mi skrzydła. Rybnik, zawsze będzie mi. Woo! Z tobą będzie mi za mało chwil. Jeszcze raz, zawsze będzie mi. No pięknie! W popiół zmieni się, a ty zwiędniesz. Zawsze będzie mi za mało. Z tobą będzie mi za mało chwil. Zawsze będzie mi za mało. W popiół zmieni się, a ty zwiędniesz, gdy zgaśnie dzień. Ty jesteś mój wolny mak, pyłek twój roznosi wiatr. Tu wchodzę ja na wich rusałka. Zostało nam tak mało chwil, nie marnujmy żadnej z godzin. Pozwól mi o ciebie zadbać. Czekam i grzeje próg, już nie czuję nóg, o nie. Uwaga! Ostatni raz cały chill. Please, zawsze będzie mi ekstra. Z tobą będzie mi za mało chwil. Zawsze będzie mi. W popiół zmieni się, a ty zwiędniesz. Zawsze będzie mi za mało. Z tobą będzie mi za mało chwil. Zawsze będzie mi za mało. W popiół zmieni się, a ty zwiędniesz, gdy zgaśnie dzień. Chcę się jej poddać. O. Dziękujemy bardzo. Bawcie się dobrze na kombi i do zobaczenia na koncertach. Wszystkiego dobrego. Pa!
Tak jest i specjalnie dla was Wiktor Dyduła na koncercie.